W jakim miejscu jesteśmy dzisiaj w Unii Europejskiej w sprawie energetyki i bezpieczeństwa naszego wspólnego? Pan Jacek Wojciechowicz.
Myślę, że jesteśmy na kolejnym zakręcie. To znaczy tak, Unia przeżywała dość ciężkie czasy, kiedy się zaczął kryzys ekonomiczny, był kryzys strefy euro. Niektórzy prognostycy ogłaszali koniec Unii, upadek Unii, upadek strefy euro. Unia się z tego wybroniła i myślę, że zupełnie dobrze. Tutaj mamy kolejną sytuację. Właśnie brak na przykład polityki energetycznej Unii, o której mówimy w tej chwili, on się daje we znaki bardzo mocno, bo uzależnienie się od rosyjskiego gazu okazuje się rzeczą niesłychanie niebezpieczną. To, co Amerykanie zrobili, kiedy uzależnili się od Rosjan, jeżeli chodzi o swój przemysł kosmiczny, bo tak się stało, to znowu jest takie zawierzenie w pewnym momencie, że wszyscy partnerzy grają grę, która jest taka jak dla wszystkich, czyli jest uczciwa, jest oparta o takie zasady, na które żeśmy się zgodzili. Okazuje się, że w trakcie gry w piłkę nożną w drugiej połowie gramy w rugby, mimo że nikt tego nie ogłosił. Ja mam nadzieję, że to będzie stanowić obudzenie się Unii, bo z jednej strony tak, część krajów unijnych wycofuje się z energetyki jądrowej, niezależnie od wszystkich problemów z energetyką jądrową związanych, ale były to niezależne źródła energii. Problem z węglem, który Polska bardzo długo kontestowała i pójście na czysty gaz powoduje, że mamy takie sytuacje, że nagle czujemy się przerażeni, bo Rosjanie mogą zakręcić nam kurek od gazu, bo uzależniamy się od jednego źródła energii. Ja myślę, że to zmusi Unię po pierwsze do spojrzenia, i to samo co powiedziałem o polskiej energetyce, spojrzenia na energetykę z punktu widzenia jej bezpieczeństwa, rozproszenia, innowacyjności i tak dalej, a z drugiej strony doprowadzić do tego, że te dyskusje na temat ukończenia projektu politycznego Unii, czyli zrobienia z Unii bardziej jednolitego mechanizmu, który rzeczywiście ma własną politykę w stosunku do innych krajów, do innych obszarów, to będzie efektem tego kolejnego kryzysu.